W zadaniu piątym wiemy, że punkt A o takich współrzędnych należy do wykresu funkcji o podanym wzorze. Czyli ten wzór sobie najpierw zapiszmy jako y równa się 2x plus 1. Natomiast my chcemy wiedzieć, ile będzie wówczas wynosiło k. Czyli skoro my wiemy, że ten punkt ma należeć do wykresu tej funkcji, to oznacza, że najlepiej sobie w miejsce x podstawić 2k, a w miejsce y podstawić siódemkę. Czyli pod y podstawimy 7, tu mamy 2 razy x, czyli 2 razy 2k plus 1 i zauważcie, że teraz naszą jedyną niewiadomą właśnie będzie ta literka k, czyli spokojnie to sobie wyznaczymy, ponieważ 7 równa się 4k plus 1, przenosimy 4k na stronę lewą, 1 odjąć 7 to minus 6, obie strony dzielimy przez minus 4, czyli k, no to liczba ujemna przez ujemną da wynik dodatni, czyli mamy 6 czwartych, skracamy przez 2 i otrzymamy 3 drugie, no i taką odpowiedź mamy w podpunkcie B.